Dlaczego implanty są najlepszym uzupełnieniem protetycznym? Implanty w pełni odtwarzają funkcję naturalnego uzębienia. Każdy, kto ma implant, może potwierdzić, że odczuwa go jako swój własny, naturalny ząb. Implant jest niezwykle trwały, praktycznie rzecz biorąc wystarcza na całe życie. Zabieg implantacji nie wymaga szlifowania sąsiednich naturalnych zębów, które jest niezbędne w przypadku mostów. Implanty nie tylko poprawiają estetykę twarzy, ale również minimalizują proces zaniku kości, który jest poważnym problemem. Implanty nie wymagają żadnych specjalnych zabiegów higienicznych. Wystarczy standardowa troska o higienę jamy ustnej. Implanty przywracają pewność siebie. Można śmiać się do woli, można jeść co się chce. Poprawiają wymowę i nie trzeba się obawiać, że w najmniej oczekiwanym momencie wypadną jak proteza. Wszystkie te przyczyny sprawiają, że implanty są coraz częściej stosowane w stomatologii. Przestały być nowinką dostępną wyłącznie dla bogatych. Stały się prawdziwym wybawieniem dla większości pacjentów. Powtórzmy najważniejsze zalety. Większy komfort życia i żucia. Poprawna wymowa i nieskrępowany uśmiech. Trwały efekt i naturalne wrażenie. Brak szlifowania sąsiednich zębów, ochrona przed zanikiem kości. A o samym zabiegu opowiem Państwu w następnym odcinku.